Cześć kochani, witam Was w dzisiejszym filmie i od razu przechodzę do rzeczy, ponieważ otrzymałam bardzo ciekawą wiadomość, która zainspirowała mnie do zrobienia tego filmu, ponieważ myślę, że więcej osób skorzysta z tej wiedzy. Mianowicie wiadomość brzmi tak. Dzień dobry Pani Justyno. Z ciekawością oglądam Pani filmy i dzięki nim wiele się zmieniło w mojej pielęgnacji. Skóra wygląda dużo lepiej. Jednak mam małą prośbę. Czy byłaby możliwość zrobienia może filmu ze schematem pielęgnacji dla cery dojrzałej, ale na bazie kosmetyków dostępnych stacjonarnie w Rossmannie? Nie musi być zaraz wszystko po 20 zł, bo już wiem z Pani filmów, że stężenia składników aktywnych mają ogromne znaczenie. Brawo. Byłabym wdzięczna za odpowiedź. Odpowiadam całym osobnym filmem. Dlatego jeżeli chcesz, tak jak pani Sylwia, dowiedzieć się i skorzystasz z tej wiedzy i masz ochotę na taki podstawowy, podkreślam podstawowy schemat, za chwilę tą myśl rozwinę, pielęgnacyjny dla cery dojrzałej z kosmetyków. I tutaj uwaga, tego Rossmanna troszkę rozszerzymy jeszcze o Hebe, bo to też jest drogeria stacjonarna, a tam też jest kilka perełek. To poproszę Cię o wielkie czerwone serce w komentarzu, żebym wiedziała, że nie nagrywam tego na darmo, że tutaj korzystacie z tego, co zamieszczam. I tutaj od razu chciałabym rozwinąć swoją myśl. Powiedziałam taki podstawowy schemat dla cery właśnie dojrzałej, dlatego że pamiętajmy, że każda cera dojrzała ma też swój podtyp, czyli jeżeli masz na przykład podtyp cery, masz cerę dojrzałą, czyli taką jak ja, z podtypem trądzikowa, to dla Ciebie będą jeszcze osobne filmy, na przykład cera trądzikowa bądź kwasy i, przepraszam, nie bądź, i kwasy cera trądzikowa. Jeżeli na przykład zmagasz się z przebarwieniami, do tego filmu, który dziś obejrzysz, czyli ten, którym teraz do Ciebie mówię, obejrzyj koniecznie jeszcze mój film przebarwienia. Jeżeli zmagasz się z cerą naczynkową, koniecznie obejrzyj osobny film, który nazywa się na kanale Kwasy cera naczynkowa. I tak dalej, i tak dalej, bo tego tutaj nie będę mogła Ci wszystkiego rozwinąć, bo ten film miałby 2 godziny, ale taki podstawowy schemat jak najbardziej tak. Dlatego usiądź wygodnie, przygotuj sobie kawkę, może coś do przegryzienia, bo zaczynamy. Już mam ze sobą kilka kosmetyków, ale jeszcze bardzo ważna rzecz i taka najważniejsza chyba dzisiaj, bo bardzo dużo osób nadal popada w ten marketingowy slogan, że właśnie po pielęgnacji będziecie mieć jakiś lifting twarzy, że to Wam coś uniesie, podniesie i tak dalej. I to nie do końca tak wygląda. Dlatego jeszcze dzisiaj tą myśl rozwinę. Będę miała tutaj dodatkowy produkt. Od razu mówię, on nie jest ani z Rossmanna, ani z Hebe i to nie jest kosmetyk, który i będzie, no powiem wprost, niezbędny, a o tym produkcie mówię do Was już od 2021 roku. Dlatego tutaj on dziś też musi się pojawić, bo bez tego ten film, no troszkę nie miałby sensu. Podstawa każdej pielęgnacji, a już w szczególności cera dojrzała, a jeżeli zmagasz się na przykład z przebarwieniami posłonecznymi i ten produkt nie pojawia się w Twojej pielęgnacji, no to jest praca bezowocna. Jeżeli pojawiają się drobne zmarszczki, jeżeli się dziwisz, skąd to przedwczesne starzenie się, nie wiesz, co się dzieje, mimo że ja o tym trąbię już od początku tego kanału, no niestety dalej bardzo duża ilość osób o tym nie ma pojęcia, dlatego na pierwszy ogień SPF 50 przez cały rok. Swoją drogą, mówiąc o SPF-ie, na pewno widzisz, że co chwilę robię się taka biała i wracam do swoich kolorów, bo to cały czas słońce wychodzi zza chmury. No tak jak na przykład teraz właśnie wyszło. I za chwilę się chowa szyba, przed którą jestem, w żaden sposób okno, szyba nie chronią nas przed promieniami słonecznymi. Więc jeżeli sobie pomyślałaś, że na przykład jestem dzisiaj w domu i nie używam SPF-u, pierwszy błąd. Używam. Teraz tak, większość z Was ma problem z tym SPF-em, ponieważ ja wiem, że on się tłuści, że to nie jest do końca przyjemne. I jeszcze jak sięgacie po SPF fizyczny, pamiętamy, że mam dwa rodzaje SPF-ów, fizyczny, czyli taki, który działa na zasadzie odbijania promieni słonecznych niczym lustro, i chemiczny, który no, cechuje się tym, że nie zawsze zostawia taką białą warstwę jak ten fizyczny. No to właśnie przy tych fizycznych no, pojawia się ta biała tafla. Chemiczne są nieco lepsze, jeżeli chodzi o takie właśnie uczucie komfortu, natomiast często też zostawiają tłustą powłokę. I na pierwszy ogień, i on jest dostępny w Hebe. Słuchajcie, ten SPF dostaniecie w Hebe, jest on na stronie i on nie będzie kosztował 5 zł, ale SPF-y nigdy tyle nie kosztują, ale to jest SPF, który nie pozostawi Wam tłustej warstwy. On działa dosłownie jak krem nawilżający na Waszej twarzy. Jest idealny pod makijaż, ja go mam teraz, jak i w każdy dzień. Jest to SPF z firmy Beauty of Joseon, jest to koreańska firma, nie wiem, czy tutaj się przybliża, ale mam nadzieję, że tak. I tutaj mamy nie tylko, słuchajcie, SPF, ale on jest jeszcze wzbogacony o probiotyki, czyli tutaj rzecz jasna przywraca mikrobiom, prawidłowy mikrobiom skóry. No i oczywiście mamy tutaj niacynamid, cery trądzikowe skorzystacie, i jeszcze PA i 4 plusiki. Teraz tak, słuchajcie, ten SPF polecam dla każdego, każdej cery dojrzałej i tak dalej, i tak dalej. Także to będzie taki uniwersalny kosmetyk i powiem Wam szczerze, że no, jeżeli to jest dostępne w Hebe, no to nie będę Wam polecać niczego innego, bo naprawdę uważam, że to jest numer 1 i nie ma tutaj o czym w ogóle gadać. Numer 2, i słuchajcie, o tym tak zapominacie, o tym też nie wiecie, A szkoda. I więc tutaj notatnik i zapisujemy dwuetapowe oczyszczanie skóry. Bez względu na to, czy korzystasz z makijażu, czy nie, czy nakładasz makijaż, czy nie, po całym dniu musisz zmyć okluzyjną warstwę SPF-u. Tutaj też nagromadziły się zanieczyszczenia, brud. No niestety. I tutaj wchodzi dwuetapowe oczyszczanie twarzy. I ja do tego polecam zrobić to najlepiej masełkiem i takim fajnym masełkiem w fajnej cenie będzie według mnie na przykład masełko Fluff z Rossmanna i nakładamy je na suchą skórę twarzy. Następnie postępujemy zgodnie z instrukcjami, zmywamy i następnie przystępujemy do drugiego etapu oczyszczania, na którym już teraz się skupię. Natomiast pamiętajcie, żeby to masełko dokładnie właśnie wymyć, bo inaczej będziecie widzieć takie powiększone pory. Ale jeżeli nie będziecie robić dwuetapowego oczyszczania twarzy, no to nie ma się co dziwić, że potem te pory są zanieczyszczone, że pojawiają się skórniki, że ta cera jest w ogóle taka poszarzała, nie ma takiego efektu glow, no niestety, ale będzie poszarzała. Także kochani, tutaj czy z makijażem, czy bez, zawsze dwuetapowe oczyszczanie twarzy. I drugim etapem, do którego teraz przechodzę, jest na przykład żel bądź pianka. Pamiętajmy, żeby ten, jeżeli nie chcemy się <laughs> postarzeć, to żeby nie zawierał na przykład SLS-u, bo jest to bardzo silny, wysuszający detergent, który będzie również przyczyniał się do uszkodzenia naszej bariery hydrolipidowej, która jest totalną podstawą. Ja tutaj mogę Wam polecić z takiej wersji budżetowej, na przykład Soraya Plante. Jest to bardzo fajny żel właśnie do twarzy, który dostaniecie w Rossmannie. Tutaj pokazuję Wam od razu skład. I słuchajcie, drugą taką opcją, i tutaj w szczególności, słuchajcie, polecam cery trądzikowe, ale nie tylko. Jest to bardzo delikatny żel i on będzie nieco droższy, ale jest to żel, o którym niedawno mówiłam, z firmy Mokosh, ale ta seria Young. Mokosh Young. On będzie naprawdę też fajny i ostatnio omawiałam go, więc już tutaj nie będę się na tym składzie skupiać. I słuchajcie, co w następnej kolejności. Bardzo ważne będzie, tak jak już przed chwilą wspomniałam, dbanie o regenerację bariery hydrolipidowej. To jest podstawa. I tutaj w każdej, ale to w każdej pielęgnacji powinny pojawić się ceramidy. Teraz tak, ja wiem, że ceramidy to nie jest najtańszy składnik i te kosmetyki z ceramidami, no one nie są tanie, natomiast, i to jest po prostu wow, mega opcja, Rossmann ma teraz taką możliwość, że oni wprowadzili krem i jak byłam w Rossmannie w ogóle, to ja byłam takim wow, niemożliwe. Słuchajcie, krem ceramidowy, ceramidy w stężeniu aż 1%, a to jest naprawdę sporo i jak za tą cenę, a jeszcze w Rossmannie mamy promocję bardzo często.
I słuchajcie, ja byłam oszołomiona i to jest krem od Alchemy, ale ta seria Routines. I ja go tutaj mam, właśnie jestem na stronie Rossmanna. I słuchajcie, to jest krem ceramidowy, tak jak już powiedziałam, w stężeniu ceramidy 1%, ale mamy tutaj zbawienną ektoinę. Kiedyś ja chyba w ogóle zrobiłam sobie film o ektoinie, bo ektoina to jest taki składnik, którego w ogóle nie ma zamiennika na rynku kosmetycznym, jakby żeby zamienić ten składnik. I tutaj macie jeszcze ektoinę, ona będzie działać nawilżająco, łagodząco. I słuchajcie, ten krem, jestem teraz na stronie 63,99, to naprawdę nie jest dużo, jeżeli szukamy fajnego kremu ceramidowego. Dodatkowo tutaj mamy jeszcze w składzie, przepraszam, skwalan, czyli w uproszczeniu lipidy. Mamy tutaj również fermenty, mamy również nawilżający mocznik. Słuchajcie, mamy tutaj jeszcze bardzo ważne trehalozę nawilżającą. Także jest to krem, uważam, niezbędny w każdej pielęgnacji. I to przybliża mnie też znowu do toniku. I tutaj, słuchajcie, tonik, no przyznam szczerze, że to zawsze było moim jakimś taką zagwózdką, że w tych drogeriach nie bardzo jest wybór, jeżeli chodzi o toniki. Przynajmniej ja mam takie wrażenie. Dlatego tutaj uważam, że w szczególności jeżeli macie podtyp cery trądzikowej, cerę dojrzałą z podtypem trądzikowej, tutaj bardzo fajnym rozwiązaniem, jeżeli chodzi o tonik, byłby znowu seria Mokosh Young i tutaj ten tonik z zieloną herbatą. I słuchajcie, odważę się powiedzieć, że ten tonik, no on też by tutaj był taki dosyć uniwersalny. Natomiast no, uważam, że jeżeli chodzi o drogerie stacjonarne i te toniki, to jeszcze mogliby się no sporo, sporo poprawić. Słuchajcie, zanim przejdę do tego, jakie serum, do tego, co pod oczy, tutaj musimy się na chwilę zatrzymać przy produkcie, o którym wspomniałam na początku filmu, ponieważ bardzo wiele osób nie tyle, że tego nie rozumie, ale w ogóle nie zdaje sobie z tego sprawy i się dziwi, dlaczego na przykład tutaj, w szczególności po jednej stronie, jak śpisz na przykład na tej stronie, jest głębsza bruzda nosowo-wargowa, dlaczego tutaj robią się takie fałdki pod oczami. Pamiętajmy, skóra pod oczami to jest nasza najcieńsza skóra na naszym ciele, charakteryzująca się brakiem tkanki podskórnej, więc tutaj no w szczególności jest to taka okolica, która no jakby zostanie uderzona w pierwszej kolejności, jeżeli to się dzieje. A co się dzieje? No właśnie, jeszcze zanim do tego przejdę, dlaczego tutaj robią się pionowe zmarszczki? Dlaczego tutaj na brodzie też się coś dzieje? Jakie serum? Co zrobić? Jaki krem? Żaden krem, żadne serum nie zadziała na grawitację, na mięśnie Twojej twarzy. A tutaj, jeżeli na przykład, tak jak powiedziałam przed chwilą, już trochę zdradziłam, śpisz na jednej stronie, Głowa przeciętnej kobiety waży około 5 kilo, więc jak przyłożysz i zrobisz coś takiego, czyli uciśniesz całą stronę swojej twarzy przy pomocy 5 kilo na 8 godzin snu, to niestety, ale później tak zwane zmarszczki senne, wcześniej czy później one zaczną wychodzić, po prostu. One zaczną wychodzić i na to nie ma serum, na to nie ma kremu, ale jest na to rozwiązanie. I ja z tym rozwiązaniem do Was już przyszłam, jak sobie przewiniecie na kanale w 2021 roku, bo ja u siebie zaczęłam widzieć właśnie ten problem i to rozwiązanie znalazłam. I to rozwiązanie mam też ze sobą i chciałabym Wam dzisiaj o nim przypomnieć, powiedzieć w szczególności dla tych, którzy nie są świadomi, co się wydarzyło i szukają rozwiązania właśnie w kremach, w serach. Słuchajcie, jest to poduszka przeciwzmarszczkowa Sleep and Glow. Jak widzicie, ona ma tutaj takie dwie kołyski. I w tej kołysce, jeżeli śpisz w szczególności na boku bądź właśnie z głową w poduszce, one są zbawienne. I tutaj, żebym nie była gołosłowna, to jeżeli gdzieś tam słyszysz, a wystarczy sobie kupić podszewkę jedwabną, no nie, bo jeżeli nadal śpisz na zwykłej poduszce, nadal uciskasz tutaj i tworzysz zmarszczki senne na stronę swojej głowy. Poduszki ortopedyczne to samo. I tutaj masz na ekranie najlepszy tego dowód. Natomiast poduszka Sleep and Glow jest zupełnie inna i również możesz sobie na przykład dobrać, tak jak ja, poduszkę jedwabną. Oczywiście, że tak, ale kołyski muszą się pojawić. I słuchajcie, ja sama widzę po sobie, jak na przykład w zeszłym roku w lipcu, co Wam pokazywałam, pojechałam na tydzień do Nowego Jorku i mimo tego, że ta poduszka ją naprawdę można bardzo łatwo zmieścić w bagażu, co ja zawsze robię, nie wzięłam ze sobą tej poduszki, mówię, a dobra, tylko tydzień, tylko tydzień. I już słuchajcie, po tygodniu miałam tutaj, zresztą Wam pokażę to na ekranie, taka, zaczęła mi się robić, za przeproszeniem, krecha, dlatego że i tworzyć się po prostu zmarszczka, dlatego że po prostu, no niestety, ale na tej stronie właśnie głowy spałam. Dlatego jeżeli macie zmarszczki senne, które jeszcze do tego wszystkiego nie zaczęły się formować, a jeżeli już zaczęły się formować i przybierają na sile, to tutaj nie ma się nad czym zastanawiać. Słuchajcie, poduszka Sleep and Glow to był jedna z najlepszych moich decyzji, żeby tak powiem, w życiu. I Wam też polecam. Niektórzy mogą powiedzieć, no dobrze, ale to nie jest najtańszy produkt. Oczywiście, że nie, bo to jest inwestycja. Żywotność takiej poduszki to jest aż 5 lat. 5 lat, więc jeżeli rozłożysz sobie na to, ile rocznie płacisz za taką poduszkę, A tą roczną kwotę rozłóż sobie na kwotę miesięczną, to czy przypadkiem więcej nie wydajesz na kosmetyki, które no niekoniecznie cokolwiek tutaj zmieniają. Dlatego warto się nad tym zastanowić, warto wykonać rachunek i tutaj nie sumienia, a ten matematyczny i podjąć właściwą decyzję, jeżeli naprawdę chcesz o siebie zadbać, zainwestować w siebie. Również z moim kodem, który wyświetla Wam się teraz na ekranie, otrzymacie zniżkę na produkty Sleep and Glow. I tutaj, tak jak mówię, to jest poduszka, to jest ten model Omnia i ona, słuchajcie, nie tylko pojawia się u mnie, a żebym nie była gołosłowna, to przyniosę drugą, bo mój partner też właśnie mówił, ale zobacz, co mi się tutaj robi, co mi się tutaj robi. I ja, daj mi jakiś krem, daj mi jakiś krem. Mówię, ale nie ma na to kremu, ja ci sprawię poduszkę. A co to, jaka poduszka, o co to chodzi? Ja mówię, no ta, na której ja cały czas śpię. A to ja nie wiem. I ja mu tą poduszkę sprawiłam, słuchajcie. I żebym nie była gołosłowna, ja teraz idę ją przynieść. Kochani, słuchajcie, są dwie poduszki, czyli to jest ta moja, tu jest właśnie mojego partnera, tu jestem ja, <laughs> żeby nie było, że mnie nie ma. I słuchajcie, tak, bo po prostu. Także moi kochani, no nie ma na to innej rady i tutaj przed Wami są dwie poduszki, bo jak ja mówię Wam, że z czegoś korzystam, to właśnie tak jest. I tutaj ta poduszka to jest, słuchajcie, totalny dla mnie game changer. I dla Was też będzie. Mało tego jest, bo te, które z Was kupiły z mojego polecenia tą poduszkę, piszecie do mnie na Instagramie, macie takie same przemyślenia jak ja, takie same efekty jak ja i jesteście zadowolone. Także słuchajcie, tutaj ja w tym nagraniu na temat cery dojrzałej muszę o tym wspomnieć, bo żaden krem, żadne serum nie działa na grawitację. I to musimy powiedzieć sobie wprost. Kondycja skóry? Jasne. Regeneracja bariery hydrolipidowej, lipidowej, czy nawilżenie? Jasne, ale nie grawitacja. Dlatego teraz jeszcze raz na ekranie wyświetli Ci się kod zniżkowy, a link do poduszki znajdziesz w opisie pod filmem. A skoro już poruszyłam wątek naszej najcieńszej skóry na naszym ciele, czyli pod oczami, no to ten wątek skończę. Bo słuchajcie, w Rossmannie te płatki i tutaj nie wiem, jak się tą firmę czyta, nie słyszałam w ogóle o tej firmie wcześniej, ale one są, słuchajcie, naprawdę, jak jeszcze traficie na promocję, jak ja ostatnio trafiłam, co Wam pokazywałam, chyba były 2 za 1, czy jakoś tak, to słuchajcie, tutaj nie ma się nad czym zastanawiać. One oba warianty, bo ten jest z mucyną ze ślimaka, mucyna, przypominam, zbawienne właściwości regeneracyjne, ale również stymulujące syntezę kolagenu. Oba warianty, a ten jest z tremellą, czyli tutaj mamy grzybek tremella, mają kofeinę. Kofeina stymuluje nasze mikrokrążenie, czyli pozbywamy się tutaj sińców pod oczami. Również jeżeli pojawia się jakaś opuchlizna z rana pod oczami, polecam, w szczególności, słuchajcie, jak sobie wsadzicie te płatki do lodówki. Serum pod oczy polecam na dzień, na noc sobie już je odpuśćcie, ale na dzień, słuchajcie, Revox z Hebe. Ja o tym serum już wiele razy mówiłam. Nie wiem, dlaczego ono na jakiś czas chyba z Hebe zniknęło, ale jestem teraz, słuchajcie, z ręką na dłoni na stronie i tutaj w ogóle nie ma o czym mówić. Ono jest dostępne, cena to jest 29,99, więc uważam, że jak najbardziej tak. A to serum, słuchajcie, kofeina w stężeniu aż 5%, ono Wam starczy na rok co najmniej. Naprawdę, tutaj w ogóle nie ma się nad czym zastanawiać. Teraz słuchajcie, jeżeli chodzi o krem pod oczy, nie wiem, dlaczego ta marka zniknęła z Rossmanna, więc na ten moment, no, musicie zamówić online, jeżeli chcecie ten krem. Natomiast ja myślę, że oni wrócą do Rossmanna, bo ja zwróciłam uwagę, że oni teraz zmieniają opakowania swoich kosmetyków i może po prostu o to chodzi, że po zmianie opakowań oni do tego Rossmanna wrócą, a przynajmniej ja mam taką nadzieję, bo jest jeden krem, również słuchajcie, on zawiera kofeinę, on będzie taki bogaty, nawilżający. Zignorujcie to, że on ma napis przeciwzmarszczkowy, bo pamiętajcie, że nie ma czegoś takiego jak krem przeciwzmarszczkowy, to jest po pierwsze, że po prostu te opisy tych producentów na opakowaniach, one mają ułatwić konsumentowi wybór kosmetyku, tak? Więc tutaj skupmy się na składnikach aktywnych i w szczególności to jest krem jedyny chyba taki drogeryjny, który widziałam z kofeiną i to jest krem właśnie z firmy Vianek, jego też widzicie tutaj na ekranie i tak jak mówię, no on kiedyś był w Rossmannie, teraz chyba przez tą zmianę opakowań no gdzieś tam na chwilę zniknął, ale mam nadzieję, że wróci. Słuchajcie, jakie serum, jakie serum? No najlepiej byłoby sięgnąć po serum peptydowe, no ale z drugiej strony za cenę drogeryjną i tutaj słowo peptydy i cena drogeryjna, ja wiem, że one nie idą ze sobą w parze, bo nie mogą, dlatego od razu Wam tutaj mówię, że stężenia tych peptydów no nie są podane, ale za tą cenę nie możemy się spodziewać A. Podanych stężeń, B. Dużych stężeń, dlatego tutaj jest to taka opcja budżetowa, ale lepsze to niż nic, bo jeżeli ktoś na przykład nie może sobie sięgnąć po serum peptydowe na przykład za 200 zł, to lepsze takie niż żadne. Słuchajcie, wracamy sobie do Hebe tym razem, ale też i do Rossmanna, chociaż to drugie będzie dostępne i tu, i tu. I to jest serum Revuele, przepraszam, no nie wiem jak to się czyta, Revuele, Argirelina za 25,99. Słuchajcie, argirelina to nie jest nic innego jak peptyd z grupy trzeciej, heksapeptyd, zwana bezpiecznym botoksem.
I ona będzie rzecz jasna, no nie tylko nawilżać, ale przede wszystkim uelastyczniać, ujędrniać tą naszą skórę. I tutaj mamy taką opcję właśnie budżetową. Natomiast jeżeli chcecie, tutaj to już nie będzie w drogerii, ale tak myślę, że warto o tym wspomnieć, jeżeli ktoś chciałby jednak konkretne stężenie, zapłacić nieco więcej i zamówić online, to dobrym zamiennikiem byłoby serum The Ordinary, bo tam już macie, ja Wam teraz je wkleję na ekran, podane konkretne stężenie. Także tutaj, jeżeli ktoś operuje zamawianiem online, to sobie super poradzi. Jeżeli ktoś woli iść do Hebe, no to tutaj też dałam Wam fantastyczną opcję. I drugim taką opcją, tylko znowu tutaj nie mamy ani podanych stężeń, ani nie mamy, no tak jak mówię, no nie mamy konkretów, ale mamy za to niską cenę, to będzie znane serum Multi-Peptide Shot od Eveline, dostępne zarówno jak i w Hebe, jak i w Rossmannie. No i tam macie ceramidy i macie tam peptydy z grupy i trzeciej i pierwszej. Pierwszej, czyli peptydy sygnałowe, które sygnalizują naszej skórze, że czas rozpocząć te procesy odnowy. Tak jest. Także to też jest bardzo fajna opcja. Ona jest w takiej formie emulsji, także jak najbardziej cery dojrzałe po to serum mogą sięgnąć. Słuchajcie, skoro jestem przy serach, to tak troszkę, chociaż mówiłam, że tego nie będę dotykać tego tematu, żeby to nagranie nie było za długie, ale muszę, muszę, bo nie byłabym sobą. Kochani, tutaj cery dojrzałe z podtypem naczyniowej na przykład. Słuchajcie, w Rossmannie znajdziecie bardzo fajne serum z kwasem azelainowym w stężeniu 3%, czyli idealne właśnie, żeby tutaj poradzić sobie z tą cerą naczyniową. Natomiast to jest serum dla tych, którzy dobrze tolerują kwas azelainowy. Jeżeli nie, to wtedy trzeba sięgnąć już poza drogeryjnie po azeloglicynę, ale pomyślałam, że wspomnę o tym serum z Isany, bo ono jest naprawdę w fantastycznej cenie i jest to naprawdę bardzo dobre rozwiązanie. No a po więcej odpowiednią pochodną witaminy C przy właśnie na przykład takich dolegliwościach jak naczynka, to już zapraszam Was na film pod tytułem Kwasy cera naczyniowa. Słuchajcie, i podtyp cery trądzikowej, tutaj no też nie byłabym sobą, no rzecz jasna zapraszam Was do nagrań cera trądzikowa i kwasy cera trądzikowa, ale tutaj Was jeszcze muszę Wam wspomnieć na temat serum, które ostatnio no w Rossmannie po prostu tak zwróciło moją uwagę, że aż zaczęłam się tam po prostu uśmiechać sama do siebie. Alchemy Routines serum przeciw niedoskonałościom i słuchajcie, tutaj mamy tak, w ogóle peptyd stworzony przez AI w stężeniu 2% i on będzie miał działanie właśnie regulujące pracę gruczołów łojowych. Mamy tutaj salicylan betainy, czyli pochodną kwasu salicylowego, który jak wiemy idealnie radzi sobie z zaskórnikami. On właśnie przebija się przez tą wierzchnią warstwę skóry i oczyszcza dogłębnie nasze pory.
I tutaj, słuchajcie, mamy również cynk. Przypominam, cynk działa antybakteryjnie. Stężenie biochelatu cynku w stężeniu właśnie jest biochelat cynku w stężeniu 1%. Już za dużo mówię i to serum zwróciło moją uwagę, więc tutaj panie cera trądzikowa, bądź panowie, z podtypem cera dojrzała, z podtypem trądzikowej jak najbardziej. Słuchajcie, przychodzę do Was jeszcze z jednym kremem na koniec, który też ostatnio właśnie wzbudził moją radość w Rossmannie. Można by powiedzieć zwykły krem nawilżający, ale niezwykły. I on będzie taki uniwersalny, dlatego ja jego tutaj właśnie wrzucam w ten schemat cery właśnie dojrzałej, jako taki schemat podstawowy oczywiście, bo tutaj to będzie taki krem, który będzie przede wszystkim nawilżał, ale też odżywiał. I tutaj mamy, znowu wracamy do serii Mokosh Young, ale co ja poradzę, że to jest naprawdę <laughs> fantastyczna seria o fantastycznych składach. I słuchajcie, mamy tutaj tak, trehaloza w połączeniu z betainą, czyli tu będzie takie dogłębne nawilżenie, a do tego jeszcze w tym składzie pojawia się kwas hialuronowy, no rzecz jasna musi. I słuchajcie, to będzie taka hydrożelowa właśnie formuła, z tego co pisze producent, i on to będzie taki krem nawilżający i jak najbardziej na dzień można go sobie zastosować. To będzie taki podstawowy schemat cery, pielęgnacji dla cery dojrzałej. Tak jak mówiłam, jeżeli pojawiają się inne problemy, podtypy, trzeba wejść na moje inne filmy, macie playlisty, także wszystko pięknie sobie odnajdziecie na kanale. A kolejna rzecz jest taka, i to też jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o to, jeżeli ktoś chce przejść całkowitą metamorfozę, tak jak ja czy moje dziewczyny na Face Changerze. Face Changer to jest mój autorski program face modelingu, o którym między innymi znajdziecie chociażby w magazynie Med and Beauty cały artykuł, który to nie jest jakiś tam zwykły masaż twarzy, jak to niektórzy określają, bo no, przy takim zwykłym masażu twarzy, tak kolokwialnie powiem, no takich metamorfoz nie zobaczysz. Jest to powięziowy masaż twarzy i dziś jest ostatni dzień, żeby dołączyć do mojego autorskiego programu Face Modelingu Face Changer, który odbywa się na www.zawszemłoda.com, link pod filmem i możecie dołączyć dzisiaj tylko i wyłącznie do północy i program odbywa się na osobnej platformie, do której masz dostęp z każdego zakątka świata 24 godziny na dobę. Także Ty decydujesz, kiedy jest Twój czas. Pamiętaj o tym, że to nie tylko masaż twarzy, bo nasza twarz nie zaczyna i nie kończy się tutaj, ale żeby zapobiec grawitacji, tam adresujemy również postawę, która jest Twoim kluczem. I nie tylko, rzecz jasna, pojawia się drenaż limfatyczny całego ciała i wiele, wiele więcej, bo taka metamorfoza to nie tylko masowanie gdzieś tutaj i tutaj, bo to nie prowadzi do takich efektów. I rzecz jasna jest to masaż powięziowy, czyli odpowiedni dotyk w odpowiednim kierunku wektorowym, który w uproszczeniu mówiąc, no Sprawia, że nasze glikoproteiny zaczynają się topić i dzięki temu doprowadzamy do trwałego wydłużenia tkanki. Więc jeżeli mnie pytacie czasami, a jak przestaniesz masować, to czy wrócisz do poprzedniego stanu? Oczywiście, że nie. Pytacie też również, czy masować trzeba codziennie. Przez czas trwania programu, tak, i ja to wyjaśniam w programie, ale po zakończeniu programu już nie, wręcz przeciwnie. I tego masażu nie trzeba już wykonywać codziennie, także jeżeli się martwisz, że nie masz czasu, to to jest tylko wymówka, bo znajdziesz czas. Także zapraszam Cię bardzo serdecznie na www.zawszemłoda.com. To już jest ostatni dzwoneczek, bo o północy zamykamy drzwi. A po więcej treści kosmetycznych zapraszam Cię również na mój Instagram i oczywiście widzimy się w kolejnym filmie.